Witam, witam. Jesteśmy przed bojownikiem. Wleciały roślinki. Tutaj przyczepiłem do kamienia. Niech się pięknie rozrasta. Mam nadzieję, że się uda. Może jakieś inne rybki tu wrzucimy, a wyciągniemy glonojady, przełożymy tam z bojownikiem, żeby po prostu ruszało, ruszały roślinki, żeby tego syfu na nich nie było za, za bardzo. No zobaczymy, pomyślimy. Na pewno będę to robił jesienią albo zimą. Chcę się pozbyć po prostu ślimaków, także będzie mała przeróbka akwarium. Na razie jestem zadowolony, chociaż ślimaki, zobaczcie, tutaj jakieś łazi, coraz więcej ich jest. Coraz więcej, coraz większe i po prostu przestałem z nimi walczyć. Roślinki wleciały, mam nadzieję, że, że się przyjmią i będzie wszystko pięknie, ładnie, pięknie, ładnie działać. E, syfu dalej trochę jest, zobaczymy, może te ślimaki pomogą. Pomogą w tym akwarium. No woda jest tu ładna, tylko jest ten syf, nie wiem, czy to jest po prostu z tego korzenia od tych glonojadów. Eee, nie wiem, no rzućcie w komentarzu, jak macie jakieś pojęcie, dlaczego to się takie, tego dziadostwa tyle, tyle zbiera, czy to jest z kokosów. Nie, no kokosy są twarde, nic się nie dzieje. Mi się wydaje, że to jest po prostu e, przetrawione drewno przez e, ślimaki i, i glonojady i tak dalej i tak dalej. No dobra, no bojownik zaraz zostanie nakarmiony. E, tamtego ślimaka nie wiem, czy zostawić, już mi gdzieś zniknął, czy wyłowić. E, akwarium, mówię, woda czysta, szyba trochę brudna, no pozmieniamy, ale jestem, jestem z niego zadowolony, pięknie, ładnie wygląda, wszystko ładnie rośnie, e, tylko no trochę syfu na dnie jest i no i tyle, no. Zapraszam na jakieś następne filmiki. E, zobaczymy, co tu będziemy działać w przyszłości. Pomyślicie, rzućcie w komentarzu, co tu, co tu można ciekawego wymyśleć. Popatrzcie, odsłoniły mi kostkę. E, ta kostka e, chyba wyleci. Spróbuję znaleźć coś drobniejszego, bo jak jest wyżej poziom wody, no to, no to bardzo mi wylewa tą wodę na pokrywę, pokrywa spływa z brzegu i, i po prostu wycieka trochę na, na zewnątrz. Dobra, pomyślimy, zobaczymy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Zobaczcie, tam idzie. Coraz większy ten ślimak jest. Dobra, do zobaczenia. Dzięki.